Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będą złomowe znaleziska, które znalazłem w big bagach z płytkami klasy C. Naprawdę są to fajne skarby i zgromadziłem ich naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Pół roku grzebania na, złomow-, na złomowcu. Pokażę Wam kilka ciekawych płytek. Nie wiem, czy tu będzie to widać, ale mamy tutaj płytkę mm, Eltra prawdopodobnie. To jest płytka Eltra ze złączami osiemset jedenaście, wygrzebana z klasy C. Jedna z wielu ciekawych płytek. Tu jest kolejna taka sama, w takim czymś była. Kolejna płytka z U F O ruskimi. W niektórych z tych U F O znajdują się cenne metale, takie jak złoto. Tu jest fajna, ciężka płytka i jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiemnaście tranzystorów U F O. I oczywiście pozłacanych. Kolejna płytka, mamy tutaj układy C E M I, raz, dwa, dwa, dwie sztuki. Tu mamy potencjometry, telpot, ciekawe czy tam coś w środku jest, trzeba będzie to rozdłubać. Jedziemy dalej. Tutaj jest jeden U F O, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć tranzystorków U F O. Mega. Kolejna płyteczka, ktoś tutaj uwalił tylko grzebień, a jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć tranzystorów U F O. Kolejna płytka z tranzystorami U F O, no jest tutaj naprawdę bardzo dużo tego. Tu mamy cemika jednego, drugiego, trzeciego. No jest tu trochę dużo tranzystorów U F O. Kolejna płytka z C E M I. Tutaj jest U F O, dlatego wziąłem tą płyteczkę.
Wtyczki z pozłoconymi pinami, to są naprawdę fajnie złocone piny, a jest to wtyczka Siemensa. Co tutaj dalej mamy? Malutką płyteczkę i wtyczkę z, ze sprzętu medycznego. Fajne, grube, pozłocone piny. Tutaj mamy troszkę U F O. Raz, dwa, trzy, cztery. Potka jednego. I jedziemy dalej. Tutaj to nie ma nic takiego ciekawego, co wam tutaj pokazać można. No tutaj cemiki jakieś, ale to drobnica. Kolejna płytka z Eltrą. Tu już nie ma tej kartki. Eltra osiemset jedenaście. No to jest chyba nowsza ta Eltra. Hmm, tutaj jest jakaś płyteczka taka. Jest tam jedno U F O pozłacane. Nic więcej ciekawego tutaj nie widzę. Czasem się znajduje, znajdują takie złącza ruskie. I prawdopodobnie w tych złączach siedzi też pallad. Kolejna płyteczka, taka sama jak wcześniej. Jeszcze jedna płytka. To będzie wszystko do wyłupania. Teraz czas może trochę na inne płytki. Eltra osiemset pięćdziesiąt jeden. Tu mamy przekaźniczki. To jest wszystko do odłupania. Tu mamy bardzo i to bardzo ciekawą płytkę. Wygląda to jak płytka klasy B, ale to płytką klasy B nie jest. Ponieważ tutaj mamy L pięć, pełno kondensatorów ze srebrem. Niektóre U F O są pozłacane, czy nie? Nie są. Niestety. Niestety U F O nie są pozłacone. Ale mamy tutaj kolejne L pięć, takie malutkie. Tu mamy C M-ki, C K, też z paladem. Są tutaj, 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 więc to jest wszystko do no, wyłupania. Jedziemy dalej. Płytka Eltra osiemset jedenaście, ale to jest płytka półzłocona. Ja tak na to mówię. Coś tutaj mamy? Nie. Chyba nie. Nie. Myślałem, że U F O będzie tutaj złocone, ale nie.
O, w sumie taka płytka też jest warta uwagi. Mamy tutaj trochę pinów. Wystarczy to odciąć. Jest to bardzo stara płytka, widać to po układach. Wszystkie te układy należy nożykiem do tapet ściągnąć i na kubkę można zbierać. Kolejna płyteczka, mamy tutaj tranzystorki U F O. Raz, dwa, tylko dwa. Z takiej ciekawej płytki, no to mam tutaj taką ciekawą płytkę od Grzegorza. Mamy tutaj płytkę tak zwaną chyba matkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście złącz. dwanaście złącz naprawdę, naprawdę fajnie złoconych. Myślę, że tu będzie minimum pięćdziesiąt gram mm, pinów dobrze złoconych. Oczywiście odkładamy. Tu mamy fajną płyteczkę, bo to jest płyteczka Eltry prawdopodobnie. Mamy tu układy C M I, Tesla, trochę yy, kondensatorów granatowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Więc wszystko będzie do mm, wyłupania. Te złącza widać, że są to złącza Eltra osiemset czterdzieści jeden, prawdopodobnie pozłacane. Tak, nawet tutaj się mienią, że są pozłacane. Fajna płyteczka. Tu mamy tylko i wyłącznie chyba złącze. Chyba że się mylę. Jedno złącze Eltra osiemset jedenaście, półzłocone. A tu mamy jeszcze C K. Raz, dwa, trzy. Kondensatory palladowe. No i tutaj siedzi małe U F O. No i jest jeszcze tutaj C pięć. Teraz zauważyłem. Więc dlatego to kiedyś odłożyłem na lepsze czasy. Kolejna płytka. Tu mamy C kondensator, czyli to będzie palladowy kondensator. Raz. No jest tu tego trochę, więc wszystko będzie do odłupania. Dodatkowo jest złącze. U F O K jest tu jeden, widać drugi U F O K, trzeci U F O K, więc będzie co robić.
Tu są takie malutkie płyteczki, a w tych małych płyteczkach są tranzystorki U F O. Mamy tutaj krokodylka, małego krokodylka. To są legendarne kondensatory palladowe, tak zwane krokodylki. Widać, widać. Więc wszystko. Więc ktoś tutaj często do mnie wypisywał, żebym pokazał te wszystkie kondensatorki, jak one wyglądają i tak dalej. Więc jest tutaj okazja. Tutaj jest jeszcze taki większy kondensator. Zobaczcie. Zielony krokodylek. Płytki z przekaźnikami też warto mm, brać. To naprawdę niewiele kosztuje na złomie. Jedziemy dalej. Kolejna płytka z B G A taka. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć B G A, więc warto to rozwalić, bo i tak ta płytka pójdzie na klasę C. Mamy tutaj bardzo dużą płytę, a na tej płycie jest bardzo dużo U F O, ale no niestety te tranzystorki U F O, one są pozłacone czy nie? One nie są pozłacone chyba. Dlatego zostały zostawione. Ale mamy tutaj cemiki, więc na pewno coś tutaj wydłubiemy. Chociaż no nie wiem, no. Nie, niestety to nie są pozłacane mm, ufaki. Tylko cemik będzie do rozłupania. Kolejna płyteczka, mamy tutaj tranzystorki U F O, raz, dwa, trzy sztuki. Tu są dość fajne te zestawy z Radmorów.
Jest tego naprawdę dużo. Niech będzie tyle. Na każdym z radmorze widać tutaj U F O, ale w tym przypadku tutaj żadne z tych U F O nie jest pozłacanych. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery tranzystory U F O pozłacane. Ta płytka jest bardzo ciekawa, bo mamy tutaj cemiki, te starsze. I co tutaj mamy jeszcze? Granatowe kondensatory palladowe, czarny kondensator palladowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem sztuk na takiej płyteczce. Naprawdę dobry wynik. Tu niestety to jest nowszy model. Tu też. Tu jest starszy, mamy tutaj kondensatory palladowe. I tutaj. No i tu mamy tranzystorek. I tu mamy U F A K jednego. Dalej z ciekawszych płytek to mamy tutaj płytki. Mamy raz, dwa, trzy, cztery U F O. Grzebień pozłacany. No i tu z tyłu już praktycznie nie, nie mamy nic. I tak, nie wiem co to było, ale jak widzicie są tutaj mm, cemiki. Tu mamy czarne kondensatory mm, palladowe i jednego U F O. Będzie co, co tutaj dłubać nawet. To będą chyba już ostatnie płytki, które Wam będę chciał pokazać. I co mamy na tej płytce tutaj? Mamy tutaj jednego mm, U F O i nic więcej tutaj niestety chyba nie ma takiego do wyciągnięcia. Ani jednego cemi, ani nic.
Tych płytek naprawdę jest tutaj ogrom, więc jeszcze niech będą te dwie rzeczy. Płytka pomiarowa z jakiegoś urządzenia. No i tutaj, jak widzicie, naprawdę jest tutaj nawalone tego U F O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedemnaście, osiemnaście tranzystorów U F O plus grzebień. Naprawdę fajna płyteczka. I do kupy. No i tu mamy u-, złącza radzieckie. Nawet nie potrafię odczytać, co tutaj jest napisane, ale kiedyś takich złączy przedłubałem mniej więcej piętnaście kilogramów i wyszło mi tam chyba półtorej kilograma pinów. Półtorej, dwa kilogramy. I byłem ciekawy, czy wychodzi z tego pallad, no ale niestety się nie dowiedziałem. A jak robiliśmy testy tutaj z kolegą, mm, takim środ-, środkiem posmarował te piny i wychodziło, że te złącza są palladowe. Więc ciekawi mnie teraz, ile mniej więcej jest kilograma takich złącz mm, palladu. Ja obstawiam, że mniej więcej dziesięć gram palladu powinno wyjść z tych złącz, bo to są złącza radzieckie. To by było na tyle. Płytek jest jeszcze naprawdę tutaj z trzydzieści kilogramów, żeby Wam pokazywać, ale no niestety nie będę przedłużał. Pokazałem Wam naj, mm, chyba najciekawsze te płytki. Ewentualnie jeszcze kiedyś, jak dorwę płytki z oscyloskopu, to Wam pokażę, jak wyglądają bułgary i inne tam kondensatory palladowe. I to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.